Dobra. Za nami pierwszy wodospad. Miejsce na ochłodzenie, wystudzenie bambusa. No. Jest zabawnie, jest zabawnie. Na pewno jest bardzo dużo kamieni, które są mega upierdliwe, trzeba uważać na opony. Ale poza tym to spoko, nie?
Namówiłeś mnie tutaj. Teraz będę leżeć w busie, nie oddychać.
Kurwa.
O, ktoś tu chyba zostawił autko. O co chodzi?
Ja się pytam. Chciałem teraz zadać poważne pytanie. Jak on tu wjechał?
O, dużo tu osobówek jeździ niestety. To nie jest chyba dobry pomysł na osobówki. Wow. Jakbyście teraz słyszeli, co się dzieje pod oponami Bambiego, to... No... To było ciekawe.
Jedzie po swojego eskorta. Nie opłaca mu się wjeżdżać całej drogi delikatnie. Jedzie tylko pół. Masz za ciemno coś.
Przejazd przez rzeki, wodospady. Takie tam.
Dobra, właśnie minął nas pewien Niemiec na enduro i mówi, że wyżej jest jakiś snow bridge. Dobra. Nie wiem, co to oznacza, powiedział nam good luck i pojechał dalej. Zobaczymy. Na razie jest fajnie.
Jesteśmy już, jesteśmy już na wysokości dwa tysiące ponad. No i czuć, że wjeżdżamy wyżej. No na razie Bambi odpoczywa na akurat tym odcinku. Jest, jest dosyć e, przyjemne, że tak powiem. A zobaczymy, co będzie dalej. Już przejechaliśmy połowę trasy, więc bliżej niż dalej.
Czy ja wiem.
Zobaczymy. No jedziemy pierwszy raz tędy, więc nie wiem, nie powiem ci.
Nie zasłaniaj mi lusterka. Wiecie, pierwszy filmik polskiego YouTube'a, jeden z pierwszych, to był Paweł Jumper. Kojarzycie z niego taki tekst? Kojarzycie z niego taki tekst? Jest kurwa wysoko? Miał rację.
E, tu jest więcej niż wysoko. Jest... Ja myślę, że jesteśmy już gdzieś na wysokości dwa tysiące osiemset może?
Nie, no jeszcze nie.
Jeszcze nie? Ale już jest grubo, nie?
Gdzie tam?
Już jesteśmy tak nad rysami, bym powiedziała. Z moim lękiem wysokości.
Zaraz wejdziemy w chmurach.
Ciekawe. Ale dobrze się bawię na razie. Myślałam, że przełęcz już była.
Nie.
A.
Jak się jedzie?
Pożał trochę sprzęgło, spaliliśmy w paru miejscach. Eee, no mimo tego...
Au!
O, bolało. Mimo tego, że bus ma więcej mocy niż seria, to znaczy to czasem mu tak tej mocy brakuje, także...
No, też czułam to. Bo w kilku momentach było tak na styk. Tak dawał, dawał radę, ale tak trzeba, trzeba mu było pomóc, <laughs> więc no, ale dobra.
Ale chmury pędzą. Dotarliśmy na przełęcz Abano, prawie trzy kilometry nad poziomem morza. No jest wysoko, jest wysoko. Właśnie wjeżdżamy na kontynent europejski z powrotem. Jedziemy do Omalo. Dronem nie polatamy, wieje strasznie, jesteśmy w chmurze, a za nami widać piękne góry. No bajka, naprawdę bajka, a droga miód malina. Tak. A tak się odpoczywa po drodze do Omalo. Na trawniczek, kocyk i chill out. O, i widoczki.